Dzisiaj rozpoczęliśmy 13. edycję Ogólnopolskiego Salonu Win Alkoholi. Co roku na jesieni, we wrześniu albo w październiku organizujemy wielką degustację wszystkich alkoholi, które nasza firma importuje do Polski. Od 5 lat podzieliliśmy to na 2 dni. Dzisiaj mamy pierwszy dzień, są tylko producenci winiarscy z całego świata. Jutro w piątek będą producenci alkoholi mocnych.
Od 2015 roku organizuję ten event. Jestem szalenie szczęśliwa, że mogę tu być z wszystkimi naszymi klientami i z wszystkimi naszymi dostawcami, których w tym roku jest rekordowa ilość. Na 69 stanowiskach mamy ponad 70 różnych winnic z całego świata i tych bliskich, naszych sąsiadów z Niemiec, z Austrii, tych troszkę dalszych, ale nadal europejskich, włoskich, portugalskich, hiszpańskich czy francuskich, ale też tych bardzo odległych, Chile, Argentyna, Południowa Afryka, Australia, Nowa Zelandia, a nawet Indie. Oni wszyscy tutaj są dzisiaj dla nas i dla Was, dla Państwa, naszych klientów, odbiorców, koneserów wina.
I'm Alessandro De Stefani. I'm a producer from Veneto, Italy, of De Stefani Wines.
I'm Yevhen Azanov from the winery Ricasoli, Chianti Classico, so we are situated in Tuscany, and we are here just to taste some excellent Chianti Classicos.
I am Luca Speri, part of the Speri family. We are now at the 7th generation producing great wines like this Amarone in Valpolicella, Verona, Italy.
Hello, I'm Elena Zanatta, and today I represent my family winery, Vigneti Zanatta.
Hi guys, this is Paul from Domaine Paul Mas. We are based in south of France, in Languedoc-Roussillon.
This is Carolina from Paco and Lola in Rias Baixas, Galicia, northwest Spain.
Valérie from Champagne Mailly. It's the first time that I'm here in Poland for sharing the champagne. And today we are presenting 4 different champagne.
This is a Marqués de Latrios dos Cepas, our premium white wine made of Viura Tempranillo white, very rare.
I'm Rodrigo Meijide, the export director of Álvarez y Díez. We are the producers of Mantel Blanco.
Michele from Tenuta San Giorgio. We are a family winery Located in northern east of Italy, in the region of Prosecco. We are a new partner here. We are very enthusiastic to be here today.
Dzień dobry, witam na festiwalu win from Warsaw. My name is Maxim. I'm representing the wines from Domaine Albert Bichot in Burgundy. So I'm here to introduce the wines from Burgundy, of course, reds, whites. We have some sparklings also. So please come discover our wines. We'll be happy to see you.
My name is Rafael Molezum. I'm the representative of Royal Oporto, Real Companhia Velha, the oldest courthouse in Portugal. And we have this late bottle vintage to show, full of fruit, black fruits, chocolate notes and spices to enjoy with you.
Na stołach jest ponad 600 butelek otwartych win. Nie ma drugiej takiej imprezy w kraju, w której podczas jednego dnia można tyle wina spróbować, można przekonać się o tym, co lubimy, jakie mamy preferencje.
Jak co roku staramy się troszeczkę urozmaicić nasze portfolio. Te nowości to na przykład oprócz sprawdzonych naszych domów szampańskich Cattier i Tribaut pokazujemy w tym roku Grand Cru szampana Mailly. Pokazujemy również kilka nowych pozycji włoskich, nowe Prosecco, nowe Primitivo di Manduria, więc nasi goście na pewno nie nudzą się, na pewno mają okazję, żeby spróbować tych wszystkich nowych rzeczy, zobaczyć, jakie są trendy w tej chwili na rynku. No i jesteśmy przekonani, że wyjdą zadowoleni. Już nie mówię o tym, że nawet jak zwykle z drobnym prezentem.
Dla mnie to jest takie Bordeaux, tylko dla białych win we Włoszech. No to są wybitne białe wina. Wybitne, ta kwasowość, te aromaty Gewürztraminer stamtąd to jest klasa sama w sobie.
Bardzo ładnie się tutaj bąbelki prezentują, ono jest bardzo aromatyczne, wręcz z takim delikatnie słodziutkim akcentem, chociaż tutaj mamy oczywiście naturalnie występujący cukier, zero dodatku.
Generalnie jestem tutaj po raz pierwszy. Bardzo dzisiaj zaskoczyła mnie różnorodność win, których można tutaj spróbować. Naprawdę bardzo polecam właśnie takie eventy, które mogą wspomóc tutaj wiedzę i rozwinąć naprawdę na przyszłość, ponieważ uwalnia to bardzo dużo smaków.
Właściwie to jestem co roku. Oczywiście w czasie jednego pobytu nie sposób jest zdegustować wszystkie wina i alkohole, dlatego należy odwiedzić kilka razy. W tym roku chciałem spróbować win hiszpańskich i portugalskich. Uważam, że są w Polsce niedoceniane.
Pełne, krągłe, bardzo owocowe wino. Już z beczką i 24 miesiące w butelkach, więc to też jest długi czas ogólnie dojrzewania.
Super jest atmosfera. Myślę, że jako ludzie, którzy są tutaj pierwszy raz, możemy już teraz powiedzieć, że z pewnością tutaj wrócimy.
Tak, wrócimy przede wszystkim też dlatego, że jesteśmy zadowoleni z profesjonalizmu, którego tutaj doświadczyliśmy i z tego, że można wiele dowiedzieć się też nie tylko o winach, ale też o kulturze.
To już drugi dzień Ogólnopolskiego Salonu Win i Alkoholi 13. edycji. Dzisiaj tylko i wyłącznie alkohole mocne. Ale no nie tylko whisky, nie tylko single malty, nie tylko single malty tak bardzo popularne ze Szkocji, ale tak samo z Indii, z Kalifornii, z całej Ameryki, z Hiszpanii, z Izraela. A oprócz whisky mamy rumy, pisco. Taka różnorodność alkoholi mocnych, że na tym festiwalu przynajmniej raz w roku trzeba być.
Na niemal 50 stoiskach znajdziecie tutaj Państwo ponad 400 różnorodnych alkoholi, z których większość jest dostępna w cenie biletu. Znakomite whisky, rumy, koniaki, które znacie i lubicie, ale również nowości. Wśród nich premiera naszego single cask nowego, dojrzewanego w beczce Polo Rosso z destylarni GlenAllachie. Nowy rum z Guadeloupy, również w wersji single cask zabutelkowanej dla M&P. Fantastyczne dwie whisky z Hiszpanii, a dokładnie z kraju Basków, Bikun, whisky, które dopiero będą dostępne w przyszłym roku. A także, no święta już w sumie niedługo, świąteczna edycja od Paul John.
Hello, I'm Owen from Distillery Armorik, where we're making whiskey from Brittany in France.
My name is Tal Hotiner. I'm from the Milk and Honey Distillery, the M&H Distillery in Tel Aviv, and I want to present one of our new expressions, the Arts and Craft, some beer casks, Belgium ale beer casks that we actually aged our whiskey in this kind of cask. We don't stop with crazy ideas and crazy whiskeys.
Louise Jorgensen from Vermouth Padro in Spain, where we make these premium vermouth.
My name is Roy Sumang. I am from Tanduay Rum from the Philippines. We are a 168 years company and we've been aging rums for so long, and right now we're very happy to introduce our rums.
I'm Kurt from Rana Distillery. In Italy, we are the most awarded distillery in Italy.
I'm very glad to be here representing Nikka Whiskey, a Japanese whiskey, one of the oldest in Japan.
Here you can find a bottle exclusively for M&P. It's a special batch from 2015.
We have the new brand of the Irishman, new bottle, new packaging, and our flagship offering, Founders Reserve, has been renamed to the Harvest. So we're really excited to see this new bottle here in Poland.
Tutaj mamy dużo więcej słodkości, przyprawowości od bourbonu. Też warto spróbować, naprawdę.
Tutaj zaznaczam, nie ma żadnej aromatyzacji, nie ma żadnej filtracji. To jest najprostsze połączenie, najbardziej idealne. To jest surowiec, to jest temperatura, a potem mieszanie z wodą.
Wydestylowali go na Jamajce, wywieźli taki niestarzony rum do Szkocji.
I tam on dojrzewał w Szkocji. Dodatkowo tutaj była użyta beczka po torfowej whisky.
Bardzo zbalansowany, ułożony, dużo nut, ale słodkich, takich cukrowych migdałów.
We grow the barley on our own farm, we malt it, and then we do every step of the process and finally bottle. So it never leaves the distillery, we do the whole process.
To jest vatted malt, czyli zestawienie single maltów hiszpańskich i szkockich. Wyspy Islay. Tutaj znajdziemy trochę dymu, trochę torfu.
This is our beautiful distillery. It's very, very small and it's in an iconic area of Scotland called Campbeltown.
You can see how oily it is again on the glass. You can see the beading, which shows really how rich we have in the flavour. And then also as well, you can see when the whiskey runs down the glass, this is what we call legs.
Ta whisky jest taka, wydaje się w nosie, ona jest taka lepka, intensywna, toffee, karmel. To jest charakter tego destylatu.
Bardzo ciekawy event, mnóstwo stanowisk. To, co mnie zaskoczyło, to Ararat, bodajże 15-letni, który pijał Churchill.
Generalnie pierwszy raz jestem na tym festiwalu i jestem bardzo pozytywnie zaskoczony ilością możliwych alkoholi, które można tutaj spróbować.
Świetne portfolio, można naprawdę spróbować. Ja osobiście teraz próbuję pysznego Hampdena, rum jamajski. Naprawdę warto tu być, porozmawiać z ludźmi, którzy się znają, ambasadorami marek, producentami.